A Krzysiek też powie. Sławek z gór w żadny sposób mnie nie wykorzystuje, tak samo nie wykorzystuje finansowo mnie ani Krzysztofa. I chcę... Weź wyłącz, ja teraz nagrywam. To powiedz, czy Sławek... No weź! Ty jesteś normalny człowiek, czy nie? Powiedz coś na ten temat.
Ale co?
Czy Sławek wykorzystuje w jakiś sposób mnie i ciebie finansowo? No powiedz! To ty głuchy jesteś?
Nie, Sławek mnie nie wykorzystuje.
Ani mnie, żadnych ani 100 zł, ani 200 zł, ani 500 zł, ani 40 tysięcy.
Ani nikogo nie wykorzystuje. Sławek jest dobrym człowiekiem.
No Sławek bardzo dobrze pomaga po prostu dla Krzyśka i jestem dla niego w ten sposób wdzięczny. I proszę, a Organo po prostu, żeby...
Cicho, cicho.
No co ty robisz? Ja nagrywam. To jesteś ty.
Szczurek gada, a nie ja.
A to on nagrywa od razu. Szczurek nagrywa. A właśnie Oringano, proszę od nas się odczepić i od Sławka. I na ten temat to właśnie chcę powiedzieć, bo powiedział Sławek, że po prostu założy ci sprawę za zniszczenie imienia prywatnego. On nie... No co ty robisz? Ty...
Szczurek robię, nie ja. Zobacz, zobacz, jak gada, zobacz.
No i właśnie to wam chcę powiedzieć. I po prostu, Sławku, ja z tobą nie mam żadnego kontaktu. I po prostu wybacz, że to tak się dzieje. Przepraszam, że po prostu w jakiś sposób ktoś cię ogółem obraża. Ale to widzisz, mnie też obrażają i po prostu sam się zastanów się na ten temat.